Bieżące newsy i ciekawostki, a także wspomnienia i sylwetki raperów. Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE TV.
Jak ja lubię powtarzać to pytanie, co dzieje się w polskim rapie? Serio, i z jakiegoś powodu sprawia mi przyjemność opowiadanie dokładnie o tym, co w rapie piszczy. A piszczy sporo i w tym tygodniu wszystko, no prawie sprowadza się do jednego słowa. Sukces, bo wszyscy są zadowoleni z tego, co u nich aktualnie się dzieje. Ale po kolei Mati Fuczyło to jest Wydział Newsów w telewizji MIXTAPE TV.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE TV.
Kolejny rok, kolejne zaskoczenia i ksywy, które zostały nominowane do jednej z najważniejszych muzycznych nagród w Polsce. Właśnie poznaliśmy nominacje do Fryderyków i wiemy, którzy raperzy powalczą o statuetkę dotyczącą najlepszego albumu w 2023 roku. Wśród pięciu docenionych krążków część zupełnie nie jest zaskoczeniem, bo udział Łony na tej liście jest czymś w rodzaju obowiązku. On tam jest zawsze. To jednak nie oznacza, że inne krążki nie zaskoczyły. Na krótkiej liście nominacji album roku hip-hop znalazła się m.in. płyta Zdechłego Osy Breslau Hardcore. A oto wszystkie nominacje. Po pierwsze wspomniany Zdechły Osa i Breslau Hardcore.
Jak to wszystko przewidzenia, to cię widzę niewyraźnie. Siema, do widzenia, do widzenia, aż przestanę się.
Jest też Włodi i jego płyta HH Ultras, którą pewnie czyta się Hip Hop Ultras, tak jak singiel.
Odkąd pamiętam, moje życie się nagrywa. Odkąd prawda jest ciekawa, nie zamiatam jej pod dywan. Dym, z tym jest kojarzona moja ksywa. Moich płyt się nie...
Oczywiście Taco, Hemingway i płyta 1800 Oświecenie.
Na ulicach ciągle cicho, ziomek. Mój ma ksywę Infantino. Nigdy nie rozstaję z Fifą. Toczy noc się tak jak każda inna. Znowu pokłóciłem się.
Do tego kolejny z klasyków tych, którzy są zawsze nominowani, czyli Problem i płyta Problem z X-em, bo to na dziesięciolecie.
Ty, to znowu ona. <laughs> Myślałem, że się uwolniłem.
Mordo, to nie da rady, to Rutkowski patrol.
Miałem zmądrzeć, miałem milczeć, miałem przestać.
I dorzućmy jeszcze człowieka, który pojawia się na tej liście zawsze, czyli Łonę. On nagrał płytę z Koniecznym i Krupą, a krążek nazywa się Taxi i też jest nominowany.
Jak to człowiek sobie zda sprawę, ile kilometrów pokonał. Pewnie, że bywa ciekawie, nie bez racji mówią, że taksi jak konfesjonał. Nigdy nie wiadomo, co zagra.
To kto wygra waszym zdaniem? Możecie dawać znać na socialach telewizji MIXTAPE TV. My naprawdę sprawdzamy tam wasze komentarze.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE TV.
Kukon pewnie nie wyszedł jeszcze z emocji po wydaniu nowego albumu, a my jesteśmy w tym temacie razem z nim. Biłgorajski raper jest świeżo po wydaniu nowej płyty i właśnie uraczył nas nowym singlem okraszonym klipem. Tym razem numer został nagrany w duecie z wokalistką Faustyną Maciejczuk. Kawałek nazywa się Lokomotywa i jak zdążył nas przyzwyczaić Kukon, jest nagrany na klasycznie brzmiącym bicie, a sama nawijka też nawiązuje do klasycznego stylu biłgorajskiego artysty.
Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Stoi, sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha.
Co ciekawe i jak na pewno słyszeliście, refren to nawiązanie do wiersza Juliana Tuwima Lokomotywa. Cała płyta jest związana z opowieścią o ludzkiej naturze. Krążek nazywa się Organic Human i jest wypełniony nawiązaniami do eklektyzmu rzeczy, do których zdolny jest człowiek.
Oglądajcie WydziałNewsów w MIXTAPE TV.
Wiemy, co na to Paluch i to na dwie sprawy, bo poznański raper jest ostatnio mocno aktywny w mediach społecznościowych i odniósł się do dwóch tematów. Ale po kolei zacznijmy od Sentino, bo ten polsko-niemiecki raper w swojej książce opowiadał o rzekomym spotkaniu Palucha gdzieś w sklepie i podobno w sekundę go wyjaśnił. Otóż Sentino napisał, że stał przy ladzie w sklepie i nagle tuż za nim pojawił się Paluch. Albo ktoś, kto wyglądał jak on i między panami wywiązała się niesamowita wymiana zdań. Ty, a pan to nie jest ten słynny raper, co tak do mnie się nieładnie wyraża? Nie, bo pan podobnie do niego wygląda, też taki brzydki. Podobno to miało miejsce, przynajmniej według Sentino. Z tym, że nawet jeżeli coś takiego się wydarzyło, to to raczej nie był Paluch, bo on odpowiedział królowi Sentino w mediach społecznościowych i jak napisał, była taka historia, to wydarzyło się zaraz po tym, jak Sentino zrobił napad w centrum Warszawy, w którym raper został wielokrotnie postrzelony przez antyterrorystów, a zaraz po ich spotkaniu wsiadł do swojego F-16, które specjalnie dla niego wylądowało na ulicy.
Oglądajcie WydziałNewsów w MIXTAPE TV.
I to był polski rap w pigułce, ale powiedziałem, że Paluch odniósł się do jeszcze jednej kwestii i to jest prawda, bo Poznaniak postanowił pogadać też trochę o raperach, którzy udają, że są milionerami. Jak napisał w swoim poście, to chyba zaczyna się przejadać i jak dodał, to bardzo dobrze, bo jego zdaniem niszczy to mózgi młodszych odbiorców. A przy okazji Paluch dodał, że cieszy się, że on sam od zawsze trzyma się swojego kierunku, tym bardziej, że w tym roku mija 20 lat od jego pierwszego projektu, a on cały czas jest obecny na scenie i trzeba przyznać, że w ogóle nie zanosi się na to, żeby to miało się zmienić. I dobrze.
Oglądajcie WydziałNewsów w MIXTAPE TV.
My Polacy zwykliśmy narzekać na Polskę, na to, że u nas to nie jest tak pięknie jak gdzieś indziej i słońce wszędzie indziej niż w Polsce świeci jakoś jaśniej, ładniej i w ogóle. No tak przynajmniej uważa spora część z nas, ale na pewno nie Amerykanin Lil Gnar. Kojarzycie?
He been talking spicy, not the nachos that it fitted cap. Raw dog assassin, hit your bitch without no Jimmy hat. 12 coming.
Ten amerykański raper jest zupełnie zakochany w Polsce i postanowił to pokazać już kolejny raz, tylko że tym razem w dość nietypowy sposób, bo dodał zdjęcie podpisane hasłem The King of Poland, Polski Gnarski, a więc król Polski. Na zdjęciu jest Gnar i polska flaga. No i to jest spoko, ale na zdjęciu jest też dziewczyna, na której raper stoi. I akurat jakoś tak postanowiłem to wyciąć, bo jakoś tak, no sam nie wiem.
Oglądajcie WydziałNewsów w MIXTAPE TV.
Lil Gnar to rodowity Amerykanin, ale w Polsce też mamy rapera, który zaliczył epizod związany ze Stanami Zjednoczonymi. To oczywiście Popek, który właśnie Pierwszy raz od innego, mocno dyskusyjnego tematu odezwał się w mediach społecznościowych. Twórca Gangu Albanii i wielu innych projektów wrzucił króciutki post, a w nim trzy zdania. Walka trwa nawet jak przegrywam, trzymajcie za mnie kciuki, przepraszam wszystkich, których zawiodłem. No a przy okazji wrzucił link do kawałka Wodospady.
Czasem mówią ci, że nie dasz rady, a ich słowa lecą w dół jak wodospady. Unieś w górę.
Wiadomo, że ostatni czas Popek spędzał w szpitalu. Nie wiadomo jednak, jak wygląda sytuacja na dziś, w tym momencie.
Oglądajcie WydziałNewsów w MIXTAPE TV.
To teraz pogadajmy o wielkim polskim sukcesie. Pezet sprzedał płytę. Płyty. I nie jedną, ani dwie. To znaczy, chodzi o dwie, ale w ogromnych ilościach. Bo znacie krążek Muzyka Współczesna?
Padały słowa, które bolą. Pamiętam, było tego sporo. Wszyscy nam mówią, miłość macie chorą, więc mówię, uwierz wreszcie na...
Bo właśnie ten krążek pokrył się diamentem, a to znaczy, że został sprzedany 500 tysięcy razy. Nieźle. A to nie jest wszystko, bo z kolei muzyka komercyjna
Tu czas mija szybko jak astronaucie na Saturnie. Także zaraz zabraknie ci tchu, jakbyś tu stał na Annapurnie.
pokryła się podwójną platyną za sprzedaż 60 tysięcy egzemplarzy. Naprawdę nieźle, co?
Oglądajcie WydziałNewsów w MIXTAPE TV.
Ale nie tylko Pezet może się cieszyć z tego, co i w ilu egzemplarzach sprzedał. Po pierwsze, Kękę już świętuje posiadanie złotej płyty za sprzedaż 15 tysięcy sztuk krążka Czwarta 1. Z niego pochodzi ten numer.
2 minuty, każdy tańczy. Dzieciaku, chodź pod scenę, wykołyszę cię jak szanty. Dobrze wiem, że masz blokady, stąd ta dawka motywacji. Sam paka.
Ale rzecz w tym, że do premiery płyty zostały jeszcze 3 miesiące. To jest dopiero niezły numer. Mieć złotą płytę, a nie mieć jeszcze płyty.
Oglądajcie WydziałNewsów w MIXTAPE TV.
I na koniec jeszcze a propos historii koncertowych, no i oczywiście a propos historii sukcesów. Bambi, czyli podopieczna Young Leosi, też ma powody do świętowania. Ona wyprzedała całą swoją ogólnopolską trasę. A ja może nie wyprzedałem, ale wystrzeliłem się ze wszystkich newsów w rapie z tego tygodnia. Na dziś to tyle. Ja nazywam się Mati Fuczyło, to był WydziałNewsów w telewizji MIXTAPE TV. Pamiętajcie, żeby sprawdzać mixtapetv.pl i tam głosować na najlepsze według Was numery. No i wysłać swoje też możecie, bo my możemy zagrać je w telewizji. A to brzmi spoko, prawda? Dzięki, do zobaczenia następnym razem. Cześć!